Chodź, promyczku, chodź.
Cześć, słoneczka!
Jestem promyczkiem. Nikt mnie nie zauważy, dlatego jestem czarny, bo jest białe tło.
Nadal cię nie widać.
Jestem promyczkiem. Na skraju lasu, a skraj powstał z tego, że wycięto las. Idą dwie gąsienice. Niosą na sobie kokon. Kokon z czołgiem. I wydaje się czasami, że ludzie myślą, że czołgi są do tego, żeby strzelały z nich motyle. Bo dwie gąsienice niosą kokon. Na skraju lasu. I nikt nie zauważa, że przez chmury prześwieca promyczek. Czasem taki czarny, jak ja.